Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, mamy stopnie, z których będziemy skakać samochodami, stopnie, które będą się zwiększać, zwiększać i zwiększać do takiego momentu, że praktycznie niemożliwe by było <laughs> przeżycie.
I'm dying.
<laughs> Jezu, jeszcze się odbił. Także przede wszystkim zostawcie subika i lajka, jeżeli chcecie więcej takich testów, jeżeli chcecie więcej BeamNG Drive, a ja was zapraszam do oglądania. Mamy praktycznie każdy rodzaj samochodu przed nami. Mamy malutkie auto miejskie, mamy hatchbacka, mamy kombi, mamy sportowe coupé, miejskiego suwa, terenowego suwa, pick-upa, ciężarówkę oraz autobus. I zaczynamy oczywiście z 5 metrów, ale na tym się nie kończy. Tutaj były 2 metry, ale stwierdziłem, że to bez sensu. Mamy 5 metrów, czyli 5 metrów tutaj wysokości, ale kontynuując, zobaczcie sami, mamy 10 metrów, mamy 20 metrów, 30, 50, mamy 100 metrów, 200 metrów i uwaga, chyba 500 metrów. 500 metrów, czyli już tak, jak to jest wysoko! I oczywiście celem odcinka jest sprawdzenie, który rodzaj auta przeżyje i zobaczymy, w którym aucie będzie się dało przeżyć, które jest najbezpieczniejsze. I uwaga, zaczynamy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czy Matiz przetrwa z 5 metrów? Zobaczcie, można jeździć. Nic się nie stało. Także możemy od razu puścić wszystkie samochody. Wszystkie samochody, żeby zobaczyć, który najlepiej wypadnie. Zobaczcie, ciężarówka ostatnia. Autobus, autobus. <laughs> Autobus zgniótł BM. Ale zdecydowanie wszystkie auta przeszły sprawdzian. Także teraz można zacząć pojedynczo i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Wygląda to na pewno dużo niebezpieczniej. Zobaczcie, spadamy mega długo, chociaż czas jest zwolniony, ale nieważne. 73 km na godzinę i uderzamy prosto w ziemię. Jeszcze dachem. Robimy fikołka. Ale zobaczcie, patrząc na Grzesia, miał niezapięte pasy, to po pierwsze, zapinajcie pasy. Przechodzimy do Hyundai, jesteśmy w szyi Grzesia, więc to tak wygląda dziwnie. Uwaga, rozpędzamy się, rozpędzamy się. Tu już prędkość jest większa, ale tak naprawdę ta prędkość do przodu będzie nam pomagać. Matiz to jest! Matiza trzeba było zdecydowanie zabrać. Zobaczcie, co się dzieje z Grzesiem. Wpadł poza kierownicę. Jest dosłownie głową w liczniku. I uwaga, czy da Dałoby się tu przeżyć? Zaraz zobaczymy zresztą. Grzesiu leży na dachu, sobie chilluje. Ale już nie wygląda to zbyt dobrze. Przechodzimy do Audi. Do Audi rozpędzamy się. Mamy 70 km na godzinę przy starcie. Zobaczmy, jak taki wypadek wygląda bez zwolnionego tempa. Uwaga. Wygląda w ten sposób, ale jako jedyny się nie wywalił. Jak na razie tu chyba były największe szanse, żeby przetrwać w tym aucie. I jeszcze auto oczywiście w miarę jeździ. Mamy teraz BMW M4. Tu już będzie dość szybki rozpęd. Zobaczcie sami. To leci na pewno najdalej i również w miarę bezpiecznie wylądował, pomijając to, że walnął w Audi. Tylko gdzie jest Grzesiu? <laughs> Grzesiu leży na ziemi, bo również nie zapiął oczywiście pasów, ale wypadek również byłby dużo bezpieczniejszy niż w tych dwóch autach. Czas na miejskiego suwa. Zobaczmy, czy miejski SUV będzie bezpieczniejszy. Teraz bez zwalniania, żadnego tempa. Lecimy po prostu w dół. Zobaczmy, co się stanie za autem. Tu również by było dość niebezpiecznie. Zobaczcie, cały przód się wygiął. Teraz zobaczmy, jak to wygląda ze środka. Jak to wygląda ze środka? Zobaczcie, wyhamowałem i wszystko jest w porządku. Grzesiu tam leży, ale auto nadal jeździ i skręca, więc jest w sumie w najlepszym stanie. Chociaż Grzesiu tu błaga o pomoc. <laughs> Przyszedł czas na pick-upa. Pick-up również się wywalił na dach prosto, więc to by było <laughs> niebezpiecznie. Ciężarówka. <laughs> Tu chyba najgorzej na obecną chwilę. No i finalnie autobus. <laughs> Co się stało? Co się stało z kierowcą? Zobaczcie, został zgnieciony. Tu jest fatalnie, tu jest najgorzej, zdecydowanie najgorzej. Przechodzimy do, uwaga, 50 metrów. Także na obecną chwilę wygrywa ten opancerzony SUV. W sumie jest opancerzony, więc nic dziwnego. Ale oczywiście możemy się zdziwić jeszcze. Matiz wyjeżdża i uwaga, skacze. Zobaczmy, jak to <laughs> będzie wyglądało z 50 metrów. To jest chyba Co się stało z głową Grzesia? Co się stało? Znaczy, Matiz działa, nie? <laughs> Matiz działa, ale głowa Grzesia średnio może działać. Zresztą sami zobaczcie, on tej głowy nie ma.
Czas na nieco szybsze autko. Rozpędzamy się i on leci prosto, prosto przodem uderzy. Mamy 120 km na godzinę i lecimy na czołówę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czy Grzesiu będzie mógł przeżyć? Może ten fikołek w czymś pomoże jeszcze. Poleciał. I uwaga, Grzesiu jest na miejscu pasażera. Głowa jest w porządku, no ale wątpię, żeby co on robi? <laughs> On się chce wydostać z tego auta. Przechodzimy teraz do Audi. Audi wypadło bardzo dobrze w poprzednim konkursie, że tak powiem. Zobaczmy, jak wypadnie teraz. Leci 124 km na godzinę prosto na maskę. Grzesiu walnął o szybę. Również robi fikołka, ale tutaj jeszcze gorzej niż w Hyundaiu, bo uderzenie było prosto 90 stopni o ziemię. BMA może wypaść lepiej, bo jest szybsza. Uwaga, czy spadnie prosto na maskę? Spadła prosto na maskę. Wygięło się wszystko, cały dach się wygiął. Silnik nie działa, w sumie w żadnym aucie silnik nie działa. Grzesiu sobie tutaj leży, ale na obecną chwilę tylko w Matizie. Grzesiu... <laughs> Czemu on siedzi na miejscu teraz normalnie? Grzesiu się nie <laughs> On nadal steruje. <laughs> Zobaczmy w każdym razie, jak się spisze tutaj SUV, jak sobie poradzi. Leci prosto na dach, leci prosto na dach, to jest najgorsze, co może być. Zobaczcie, dach się zwinął i uwaga, jeszcze raz spadł na dach. Także tutaj zdecydowanie drugie miejsce od końca. Zobaczmy, jak opancerzony SUV sobie poradzi, bo poradził sobie wcześniej znakomicie. Zobaczmy, czy teraz równie dobrze sobie poradzi. Zobaczcie, że jest w miarę cały. Paliwo leci, odlatuje od niego, ale silnik jeszcze chodzi. I na obecną chwilę wypadł najlepiej z tych wszystkich samochodów. Szczególnie, że silnik jeszcze pracuje. To znaczy, że aż tak bardzo nie oberwał. Uwaga, Grzesiu się rozpędza. Tym razem pick-upem i uderza prosto o ziemię. Samochód zamienia się w banana.
Banana!
Grzesiu prawie wypadł z auta. I tutaj również, mimo że silnik chodzi jakimś cudem, to jest trzeci od końca. Nie no, ja się boję o Grzesia w ciężarówce, nie? Bo to będzie koszmarne. To naprawdę będzie koszmarne dla niego. Zobaczmy z pozycji kierowcy, co się dzieje z ciężarówką. Wypada na dach prosto, zgniata Grzesia w środku. No i powiem wam, że nie wygląda to zbyt dobrze.
Ja bym dał tutaj drugie miejsce od końca, licząc razem z Volkswagenem. No i finalnie autobus. Autobus wcześniej wypadł najgorzej. Zobaczmy, czy tym razem będzie to samo. Leci teraz prosto, prosto na twarz. Co się stało? Dobra, tutaj jest jednak, to jest ostatnie miejsce. To jest ostatnie miejsce równo z Matizem. Zobaczcie, tu by nie było co zbierać, patrząc na to. Gdzieś tutaj był kierowca. <laughs> Teraz jest tutaj. <laughs> W ścianie. Także pierwsze miejsce zdecydowanie tutaj, ale chciałbym sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Jakby sobie poradził hipersamochód? Zobaczmy sami. On spada idealnie. Zobaczcie, że on spada idealnie na ziemię. Tylko najgorzej, że tu jest ściana. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja by wyglądała zdecydowanie najlepiej, pomijając walnięcie w ścianę. Auto oczywiście chodzi dalej, więc weźmy te Bugatti i wrzućmy razem ze wszystkimi autami na 100 metrów i zrzućmy je wszystkie na raz. Uwaga, wszystkie auta startują, jest zwolnione tempo, dlatego wygląda to w ten sposób. Bugatti przeleci aż do lasu, zobaczcie! Tylko spada również prosto na twarz. Zobaczcie, co się dzieje z Bugatti. Rozwala się całkowicie. Zobaczmy, jak z pozostałymi samochodami. Nie wygląda to ani trochę zbyt dobrze. Matis to w ogóle lubi lecieć na dach. Jeszcze zobaczcie, że głowa Grzesia... <laughs> Głowa Grzesia jeszcze idealnie wystaje poza ten dach, więc Grzesiu wszystko, dosłownie wszystko przyjmuje na głowę. Następny jest autobus, który również chyba najgorzej też kończy razem z jego pasażerami. I finalnie, widzowie, ciężarówka. Ciężarówka w sumie nie skończyła aż tak źle, jak sobie wyobrażałem, bo zobaczcie, co się stało z takim Hyundaiem na przykład, Volkswagenem, czy innymi autami, bo tu jest naprawdę źle. Tu jest naprawdę źle, te Bugatti nie wypadło. Wypadł na pewno silnik Bugatti, ale Bugatti nie wypadło aż tak źle, patrząc po innych samochodach, chociaż tutaj kabina jest rzeczywiście cała. W Audi zresztą też, tylko że ten samochód spadł na dach. Napiszcie zresztą w komentarzu, który samochód najgorzej skończył, chociaż Matis się pali, to mimo że z Grzesia nic nie zostało, to jeszcze w proch się zamieni, więc jeszcze gorzej. To napiszcie w sumie, które auto najlepiej wypada, a teraz czas na 200 metrów. Oni w ogóle sami ruszyli, <laughs> bez mojej interwencji. Zobaczcie, jak to jest wysoko. To jest serio wysoko. To jest aż koszmarne, co się z tymi autami stanie. On spadł prosto na koła, ale nic z niego nie zostało. Grzesiu również spadł na koła, chociaż tu wszędzie jest Grzesiu. <laughs> I wyglądał W miarę dobrze, chociaż teraz się pali i ciężarówka spadła. Zobaczcie, nie było tego widać zbytnio, ale nie wygląda aż tak bardzo źle. Zobaczmy jeszcze raz ciężarówkę, zobaczmy, jak to wygląda. Jak to wygląda, to jest straszne. To jest straszne. Co się stało? Zobaczcie, fikołka robimy. To wygląda koszmarnie, to wygląda serio koszmarnie. Uwaga, ciężarówka tym razem jeszcze bardziej i gorzej skończyła. Czas zobaczyć resztę aut. Ja jestem ciekawy, jak daleko te Bugatti doleci i co się z nami stanie mniej więcej. Mamy 233 km na godzinę w momencie walnięcia o ziemię. I ten samochód, już nawet taki samochód, który jest serio mega wytrzymały normalnie, to tutaj nie ma żadnych, ale to żadnych szans. Chociaż czemu on się kręci? Czemu on jeździ? <laughs> On jeździ cały czas. I kolejni ochotnicy lecą, lecą, lecą! Puh, jak to wyglądało? To jest... Co się stało z tą BM-ą? Zobaczcie, ten dobrze wylądował. Może to w czymś pomoże. Jednak nie pomoże w niczym. Dosłownie w niczym, a autobus został ostatni. Tu wszyscy, dosłownie wszyscy źle skończyli. No i na sam koniec wycieczka w Ohio. Zobaczmy, jak ta wycieczka się <laughs> skończy. Autobus został zgnieciony do zera. Ja już się boję, co się stanie na 500 metrach. Nawet nie chcę testować tych wszystkich aut, bo to nie ma sensu już. Także tym razem mamy trzy auta. Mamy auto z wcześniej, zwykłe auto, bez klatki bezpieczeństwa. Wiadomo, że lekko ulepszone i lekko uzbrojone. Mamy Bugatti, które jest z włókna węglowego, czyli z karbonu, oraz mamy auto z klatką, z pełną klatką, z przodu. Zacznijmy od tego bez klatki, tym razem powoli skoczymy i zobaczmy, co się z nim stanie. Czy mam wrażenie, że on leci na kolce? Czy rzeczywiście leci na kolce? Nie leci na kolce, ale zobaczcie, 303 km na godzinę. 303 km na godzinę i z tego auta dosłownie nic nie zostaje. I teraz dla porównania auto z klatką. Auto z klatką, więc powinno wytrzymać dużo więcej. Nie wiem, czy na takiej wysokości cokolwiek to da, ale mimo wszystko zobaczmy. Zobaczmy, czy to w czymś pomogło. Pomogło, bo z tego auta coś zdecydowanie zostało, a tu wszystko w środku jest zgniecione. No i finalnie Bugatti, powolutku zeskakujemy sobie z tego. Zobaczcie, jak długo to trwa, zobaczcie, jak długo spada się. Uwaga. <laughs> Jak to wyglądało? Aż chcę to zobaczyć jeszcze raz. Z Bugatti również <laughs> nic nie zostało. A czy jakbyśmy skoczyli do wody, czy to cokolwiek da? O ile trafię do tej wody, trafię do tej wody i to idealnie jeszcze na koła. Zobaczmy, co z naszym autem się stanie. Na pewno woda nas zatrzymało i to dość mocno. Chociaż mimo wszystko przy takim uderzeniu jest jak beton praktycznie. Także w sumie to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.